Poznaliście zasady zdrowego stylu życia i odżywiania, co pomoże ustrzec się przed poważnymi chorobami. Chyba was przekonałam. Porozmawiajmy, jak to wygląda na co dzień. Za mało owoców i warzyw. Ludzie dużo palą, jedzą golonki, frytki. Piją dużo alkoholu, który zabija. I żadnego ruchu, tylko z samochodu do windy i na kanapę. Są grubasami, jak niektórzy uczniowie. Oj, cicho bądź! Jak tata usłyszał, że powinien jeść warzywa, to powiedział, że przecież jada. Golonkę z bigosem. Nie zapominajcie o szkodliwości nadmiaru promieni słonecznych. Mogą być przyczyną chorób skóry. Ciotka wróciła z Egiptu tak spalona, że wuj jej nie poznał. O, zgiń, przepadnij, siło nieczysta! Powiedział, że taka skwarka to jest dobra, ale tylko w krupniku. <laughs> Po wakacjach opowiecie na lekcji, co udało się zmienić w waszych domach. Nie będzie łatwo. Nie pękaj. Wracajmy razem, trzeba to obgadać. Jacku, zaczekaj na mnie. To jestem, Olu. A jak jest w waszych domach? Moja mama waży za dużo, a moja pali jak smok, a u mnie tata kopci jak komin i pija piwo. <laughs> I pewnie siedzi przed telewizorem jak mój. Świątek i piątek. A w lodówce tłuste kiełbasy. I wcale się nie ruszają. No, czasem, żeby pójść do kuchni po chipsy. Chipsy? Mniam, mniam. A rowery rdzewieją. Tata podstępem zwabił mamę na wagę. To był szok. Od jutra chleb i woda. Wow. Moja też zdecydowanie do naprawy. Łakomczuch i palaczka. Tata ma sejf na słodycze. Józek, nie bądź okrutny. Daj cukierka. Wyciągnięcie mojego starego na spacer to cud. Za to Ola ma super dziadka. Szczupły, zdrowy, dużo chodzi z kijkami, jeździ na rowerze, codziennie warzywa i owoce i pracuje na działce. Do jutra, nara, cześć! Czyli zdrowie rodziców w naszych rękach. Jacku, nawet nie myśl o windzie. No co ty? Miau. Witaj, sierściochu. Cześć, pluszaku. W domu Oli. Jestem. Cześć, mamo. Znowu gluchy? Oj, wiesz, jak tata lubi pyzy. Dla ciebie mam rybę z surówką, a w misce są jabłka. Mniam. Mamo, czy nie przesadzasz z opalaniem? Oj, córciu, mam mało czasu, a solarium jest tuż obok. Lubię być brązowa. Proszę, przeczytaj w wolnej chwili. Chcę, abyśmy byli zdrowi. I chcę więcej surówek, również dla taty. Nie mogłem zaparkować. Ktoś zajął nasze miejsce i winda zepsuta. Ledwo wlazłem. Jaki brak kondycji. Zdawało mi się, że ten plecak... Nie, jestem przemęczony. O, moje ukochane pyzy i kotlecik z karkówki i rosół z kluseczkami. Od razu mi lepiej. Tato, spróbuj pysznej surówki.
Dziecko, chcesz mnie zabić? Nie jadam zielska i mam się nieźle. To skąd taka zadyszka? Znowu? Pluszak mówi, muszę odpocząć. Zaraz będą dwa mecze. Uczta kibica. Spalony. Powietrza! Przeczytaj, czym grozi palenie. Brak ruchu i zła dieta. Oleńko, daj spokój. Nie zasłaniaj. Uwaga, zaraz będzie gol! Hurra! Duszno mi. O, otwórzcie okno! Mamo! Ten stan ma wiele przyczyn. Zalecam zmianę trybu życia i proszę dobrze wywietrzyć pokój. Żona i córka stają się przy panu biernymi palaczkami. Niedziela w domu Jacka. Może poszlibyśmy do zoo? Taka piękna pogoda. Zostaw ten toster. Mhm. Tato, pójdźmy nad rzekę. Dawno nie pływałeś. Mhm, może później, jak skończę. No da, zawsze tak mówisz. O, co się stało? Spiegły się w praniu? <clears throat> Przydałaby się waga. Trach. Psztęk. Mamo, poczytaj o skutkach nadwagi i oblicz swoje B M I. B M I, Body Mass Index, wskaźnik masy ciała. Wzór matematyczny, za pomocą którego można określić swoją nadwagę. Przeczytaj też o rzucaniu palenia, a tacie trochę ruchu by nie zaszkodziło. Chcę, byście byli zdrowi. Odłóż swoją dłubaninę, coś ci przeczytam. I już kończę. No to ja wyniosę śmieci. Niedziela w domu Oli. Lekarz zalecił zmiany stylu życia i odżywiania, a ty? No co? Odstawiłem chipsy. Tato, ręce opadają. Miałeś jeść warzywa i owoce. Dziewczyny, dajcie żyć. Świetnie się czuję. Nic tu po nas. Chodź, Oleńko, do kuchni. O, nagły atak drzemki. Hmm. Chrup. Co to? Kto to? Kto tu chrupie? Hej, tam ci gryza. To zdrowe. To już trzeci raz. Mamo, mamy, za dużo piwa. Lekarz miał rację. Gdzie jest ta broszura? Olu! Zmieniam się słowo. Od zaraz. Sprzątnijcie te puszki. I od dziś nie palę. No to ja wyrzucę śmieci. Nasza misja nabiera rumieńców. U mnie też widać efekty. A teraz czas na mojego dziadka. Tego chudego z kijkami? Spoko gość. I wie jak głaskać. Hał, hał, hał. Brrr. Miau. Hał, hał. Miau. Miau. Że też codziennie daje się na to nabrać. To mój autorski wkład w uzdrowienie świata. Jestem, jak się umówiliśmy. Rodzice są? Tak, dziadziusiu. Oglądają film. Jak tam, zięciu? Podobno chcesz się pozbyć piwnego mięśnia. Zaczęło mi się wydawać, że plecak Oli je marchewkę. Oto zaproszenie z klubu Nordic Walking do udziału w marszu dla początkujących. Nordic Walking. Forma rekreacji polegająca na marszach ze specjalnymi kijami. Zaraz rozwieszę na osiedlu. Nasi sąsiedzi też są chętni. W domu Jacka.
Spójrz, jak tata wziął się za siebie. A ja rzucam palenie. Lekarz przepisał mi tabletki i plastry. A mama Oli zrezygnowała z solarium. Poradzisz sobie z nadwagą? Widziałeś plakat przy windzie? W sobotę ruszamy z kijkami, a potem rowery. Codzienne ćwiczenia z psami tak mnie wzmocniły, że chyba pomyślę o siłowni. W sąsiednim bloku całe rodziny chodzą na basen. Jakby nas ktoś zaczarował. Ci wszyscy czarodzieje chodzą do pobliskiej szkoły. Po miesiącu. Witam Państwa na kolejnym rajdzie kijkarzy. Wie pani, zrzuciłam już osiem kilo, a za tydzień bieg przełajowy. Odkąd jemy racjonalnie, to mi taniej wychodzi. Nasza kioskarka chce zwinąć interes. Za mało osób kupuje papierosy. Wie pan, śmigam na piąte piętro bez windy. Jak niegdyś. Mamy w tym swój udział. Biegniemy? Teraz ja uciekam.